Witajcie, z tej strony BandanaTrader. Dzisiaj mamy weekendowy, luźny odcinek. Nagrywam to w weekend, pojawi się pewnie na kanale w poniedziałek, więc będzie lekkie przesunięcie. Tematem na dziś są bogaci ludzie i tanie samochody. Jest taki luźniejszy temat. Chciałbym pokazać Wam przykłady kilku osób horrendalnie bogatych, multimiliarderów, którzy poruszają się relatywnie tanimi samochodami, szczególnie tanimi w stosunku do posiadanego majątku. Zacznijmy od Jeffa Bezosa. Otóż pewnie wielu z Was kojarzy Bezosa z tego tytułu, iż jest właścicielem Amazona, jednej z największych firm na świecie. Mianowicie pod koniec lat 90., gdy udziały Bezosa w Amazonie były warte około 10 miliardów dolarów, ten wciąż jeździł zupełnie zwykłym samochodem, nie zaliczającym się nawet do klasy premium, Hondą Accord.
According to my calculations, you yourself are worth somewhere in the vicinity of $9 or $10 billion today. I only say that because I've got a follow-up question.
Okay.
What's with the Honda?
<laughs> This is a perfectly good car. <laughs>
Ponadto szef Amazona znany był z oszczędności graniczącej ze skąpstwem w pierwszych dekadach prowadzenia swojej firmy. Natomiast to pozwoliło Amazonowi na oferowanie swoich produktów w relatywnie niskich cenach i szybki rozwój na rynku i podbijanie rynku dzięki właśnie dominacji cenowej. Kolejną osobą z naszej listy jest Warren Buffett, prawdopodobnie najsłynniejszy inwestor na świecie, stojący za jedną z największych firm tego świata, Berkshire Hathaway. Wartość jego majątku to około 110 miliardów dolarów. Byłaby pewnie dużo, dużo większa, gdyby nie to, że przez lata Buffett wydawał miliardy dolarów na cele charytatywne. Na co dzień porusza się Cadillaciem XTS, który kupił w 2014 roku. Wcześniej poruszał się Cadillaciem DTS z 2006 roku, także poprzednie auto posiadał przez 8 lat. Powiedzielibyśmy całkiem standardowa, może nawet długo jak na standardy amerykańskie, przeciętne standardy amerykańskie, a człowiek był przez jakiś czas najbogatszą osobą na świecie. Obecna wartość takiego samochodu, jak sprawdzałem na autotrader.com, to około 82 tysięcy złotych. Także powiedzielibyśmy, no taki samochód premium, ale na pewno nie jest to Bentley, Rolls-Royce czy Mercedes S-klasa. Do tego typu aut to daleko. Kolejną osobą z naszej listy jest Steve Ballmer.
Developers, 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 developers. Yes!
Przez pewien czas był on w top 10 najbogatszych Amerykanów według Forbes. Był dyrektorem zarządzającym Microsoftu w latach 2000-2014, dobrym znajomym Billa Gatesa. Obecnie jest też właścicielem klubu sportowego Los Angeles Clippers, który gra w NBA. Jego majątek obecnie szacowany jest na około 80 miliardów dolarów. On przemieszczał się przez lata Fordem Fusion Hybrid, czyli takim sedanem podobnym do Forda Mondeo, którego cena w salonie nowego auta wynosiła około 28 tysięcy dolarów, czyli powiedzielibyśmy zupełnie przeciętny samochód segmentu D. Kolejna osoba z naszej listy to Ingvar Kamprad, założyciel Ikei, który przez dwie dekady jeździł na co dzień Volvo 240 GL z 1997 roku. W momencie śmierci posiadał majątek o wartości niemal 60 miliardów dolarów, co plasowało go na 8. miejscu na świecie według Bloomberga. Tutaj macie zdjęcie, jak wygląda ten samochód. No, niektórzy mogliby z dzisiejszymi, powiedzmy, standardami nazwać go wręcz gratem. Niektórzy powiedzieliby, że jeśli w dobrym stanie, to może klasyk. Natomiast na pewno nie jest to samochód, który kojarzy się z jakimś wysokim statusem czy sygnalizuje bogactwo. No i ostatnia osoba z naszej listy, Alice Walton, najbogatsza kobieta na świecie, córka Sama Waltona, założyciela amerykańskiego Walmarta. Poruszała się najpopularniejszym obecnie samochodem sprzedawanym w Stanach Zjednoczonych, czyli Fordem F-150, takim pick-upem, typowym samochodem, który kupuje robotnik fizyczny w Stanach Zjednoczonych. Warty był on około 40 tysięcy dolarów. Co więcej, jej ojciec również jeździł Fordem F-150, Fordem F-150 z 1979 roku, aż do swojej śmierci 13 lat później. Także tak wygląda ten samochód. I do czego zmierzam tym dzisiejszym odcinkiem? Otóż wydawanie pieniędzy na drogi samochód kosztuje wiele więcej, niż mogłoby się wydawać. I tutaj zrobimy symulację finansową dwóch scenariuszy. Pierwszy scenariusz będzie dotyczył Adama, drugi będzie dotyczył Basi. Obydwa będą na przestrzeni 40 lat, czyli od 25 do 65 roku życia, czyli jak tradycyjnie przyjmowane produktywne lata naszego życia. No i Adam przez te 40 lat korzysta z samochodu w leasingu lub wynajmu z miesięczną opłatą wynoszącą 1500 zł, czyli 18 tysięcy złotych rocznie. Zakładamy, że są to wszystkie koszty, no pewnie tam doszłyby jeszcze jakieś OC, ale zakładamy, że to jest tyle. To jest generalnie zupełnie normalna kwota leasingu, za jaką możemy dostać niezły samochód segmentu B, przeciętny samochód segmentu C lub skromny samochód segmentu D. Czyli no taki typowy samochód w dzisiejszych czasach. A scenariusz drugi, Basia, W ciągu tych 40 lat, co 7 lat, zaczynając od pierwszego roku, czyli w wieku 25 lat, kupuje co 7 lat samochód za 30 tysięcy złotych, przeznaczając 2,5 tysiąca złotych rocznie na jego serwis i utrzymanie. Z mojego doświadczenia za 30 tysięcy złotych możemy kupić zupełnie przyzwoity samochód, całkiem nawet komfortowy, wszystko zależy od rocznika, przebiegu i tak dalej. I za te 2,5 tysiąca złotych rocznie możemy go utrzymać. Zakładamy tutaj, że ignorujemy inflację, to znaczy zakładamy, że są to ceny dzisiejsze i że te ceny się utrzymają, dlatego że to, z czym będziemy porównywać te koszta, też będzie się skalować do inflacji, więc ponieważ obydwie rzeczy normalnie byłyby skalowane o inflację, inflacja tak samo działałaby na obydwie z nich, możemy tą inflację zignorować i wynik będzie generalnie taki sam. Ile wydadzą Adam i Basia na samochód przez te 40 lat? Adam w sumie wyda niecałe 3/4 miliona złotych, a Basia około 1/4 miliona złotych, czyli niemal trzykrotnie mniej. Gdyby jednak pieniądze te przeznaczyć na inwestowanie na rynkach finansowych i osiągać 4% realnej, czyli po inflacji, rocznej stopy zwrotu po podatkach, czyli netto, wyjdzie nam, że koszt alternatywny samochodu Adama wyniósł niemal 2 miliony złotych, a Basi nieco ponad 700 tysięcy. Co oznacza, że gdyby Adam nie wydawał tych pieniędzy na samochód i Basia nie wydawała tych pieniędzy na samochód, tylko dokładnie te same kwoty inwestowała w rynki finansowe, w jakiś portfel inwestycyjny, który przyniósłby jej średnio 4% rocznie, to Adam zgromadziłby niecałe 2 miliony złotych w wieku 65 lat, a Basia niecały milion złotych. Różnica pomiędzy nimi to ponad milion, a 4% z tej różnicy, czyli nasz roczny dochód, to 45, niecałe 46 tysięcy złotych. Rozkładając to na 12 miesięcy, daje nam to 3825 złotych, czyli całkiem przyzwoitą pensję, niewiele poniżej średniej pensji w Polsce. Co oznacza, że gdyby Adam zamiast brać leasing postąpił jak Basia, a różnicę tych kosztów inwestował w portfel przynoszący 4% rocznie, to w wieku 65 lat jego portfel byłby warty ponad milion i przynosił mu niecałe 4000 zł miesięcznie. Całkiem niezły dodatek do emerytury, trzeba przyznać. Natomiast można powiedzieć, że 4% to dużo. Inni mogą powiedzieć, że 4% to mało, bo sami osiągają więcej. Więc zrobiłem Wam symulację, jak wygląda wartość portfela, różnicy między kosztem alternatywnym użytkowania samochodu w stylu Adama i w stylu Basi, Dla różnych stóp zwrotu. Pomiędzy 2% a 6% mamy tutaj gradację co pół procent. Macie tutaj wartość portfela, czyli to, jaka będzie wartość tego portfela w momencie przejścia na emeryturę, zakładamy 65 lat, i miesięczny dochód z takiego portfela. Nawet przy skromnych 2% wartość tego portfela jest bliska milionowi złotych, to niemal nieco ponad 700 tysięcy, a miesięczny dochód to spokojnie druga emerytura. W sytuacji, gdybyśmy mieli 6%, co nie jest może już takie łatwe, ale jak pokażę Wam za moment, jest to prawdopodobnie osiągalne dla wielu z nas. Wartość portfela wyniosłaby 2 miliony złotych i nie wymaga to jakiejś horrendalnej oszczędności czy skąpstwa. Wymaga to tylko kupowania tańszego samochodu, który jednak pod wieloma względami będzie zupełnie podobny do tego nowego samochodu z leasingu. Miesięczny dochód z portfela to 6 tysięcy. No, przyznacie sami, że za 6 tysięcy dzisiaj na emeryturze, nie mając pracy, można całkiem komfortowo żyć. Jakie stopy zwrotu są realne? Wziąłem tutaj dane z portfoliocharts.com, które posiadają przeliczone średnie stopy zwrotu dla różnych portfeli za ostatnie 52 lata. I tutaj macie 6 przykładów portfeli, od najbardziej zmiennego i ryzykownego, ale też najbardziej dochodowego szerokiego rynku akcji amerykańskich, który przynosił średniorocznie 7,7% brutto, czyli przed podatkami. Podatki tradycyjnie w Polsce wynoszą 19%, natomiast są na przykład indywidualne konta emerytalne, IKE, IKSE. Są różne preferencje podatkowe, które pozwalają te kwoty trochę obniżyć. To wszystko też zależy od tego, jak będzie się kształtować prawo podatkowe i od tego, gdzie mieszkamy. Są kraje, na przykład Szwajcaria, gdzie nie ma podatku dochodowego od zysków kapitałowych, także tam realna stopa zwrotu brutto równa się realnej stopie zwrotu netto. Portfel bardziej odpowiedni dla typowego inwestora, mniej zmienny, czyli 60-40, gdzie 60% inwestujemy w akcje, 40% w obligacje średnioterminowe rządu USA, przyniósł 5,6%. Rzućmy okiem jeszcze raz. 5,5%, czyli niewiele mniej, dałoby nam nieco ponad 1,5 miliona na emeryturze i 5,5 tysiąca złotych miesięcznego dochodu w momencie przejścia na emeryturę w wieku 65 lat. Mamy tutaj inne portfele, które są często bardziej stabilne, jedne są mniej stabilne, inne bardziej są zyskowne. To jest wszystko kwestia balansu. Mówiłem o tym w odcinku, który będzie gdzieś tutaj podlinkowany, o portfolio inwestycyjnym. Mamy Permanent Portfolio, Swensen Portfolio, All Seasons Portfolio, 712 Portfolio, które przynosiły pomiędzy 4,5 a 6%. Także jak widzicie, Te stopy zwrotu wydają się całkiem realne, tym bardziej, że są to realne stopy zwrotu uwzględniające inflację. Także zupełnie tak, jak robiliśmy w naszej symulacji. Jeśli to Was nie przekonuje, to być może przekona Was badanie Luxury Car Owners are not happier than Frugal Car Owners, opracowane przez trójkę badaczy. Tutaj macie odnośnik, możecie sobie wygooglować to badanie, przeczytać całe. To badanie wskazuje, że ze względu na zjawisko przyzwyczajania się do wyższego poziomu życia, tak zwane hedonic adaptation, właściciele drogich samochodów nie czują się bardziej szczęśliwi od właścicieli zwykłych samochodów. Ponadto badania wskazują, iż posiadacze luksusowych samochodów bywają mniej szczęśliwi, głównie dlatego, że więcej czasu spędzają w pracy, a mniej czasu spędzają z bliskimi, na swoich hobby, na przyjemnościach itd. Tutaj jest tabelka, która pokazuje, do jakiego poziomu rośnie satysfakcja z posiadanego samochodu, a w jakim momencie już rosnąć przestaje. Także generalnie posiadanie samochodu, który jest gratem i się psuje, nie przynosi nam zbyt dużej satysfakcji ani szczęścia. Samochód tani, który jednak jeździ, przyczynia się do podniesienia naszego poziomu szczęścia. Samochód, który się nie psuje, natomiast jest zupełnie podstawowym środkiem transportu, wciąż podnosi nam szczęście. Natomiast samochód bardzo dobry lub samochód luksusowy o wartości 23 tysiące dolarów, czyli około 100 tysięcy złotych, już nie przynosi nam wiele więcej szczęścia niż te tańsze samochody w okolicach 60 tysięcy złotych. A samochody najbardziej luksusowe, jak wskazują tutaj badacze, mogą nawet powodować obniżenie szczęścia ze względu na to, iż musimy po prostu dużo więcej na nie pracować. I pewnie też bardziej nas boli, gdy ktoś nam taki samochód zarysuje albo go uszkodzimy przypadkiem. Na koniec być może zastanawia Was, no dobra, mówisz tyle o tym, no, to czym ty jeździłeś? No, ja miałem, jeśli chodzi o mnie, to pierwszym moim samochodem było Renault Clio z rocznika 2007, który dostałem po rodzicach. Jeździłem tym autem rok, coś koło roku, potem oddałem go bratu. Równolegle w tym samym czasie jeździłem skuterem 50 cm3, czyli taki zupełnie podstawowy skuter, który jednak był całkiem komfortowy pod tym względem, że nie musiałem płacić za parking, był bardzo tani w utrzymaniu, pozwalał mi omijać warszawskie korki, kiedy jeszcze mieszkałem w Warszawie. Ten samochód oddałem jednak bratu, skuter chyba sprzedałem, już nie pamiętam dokładnie, i kupiłem Forda Pumę, który do dzisiaj jest moim ulubionym samochodem. Samochód ten kosztował mnie około 4000 zł, więc był bardzo tani. Jednocześnie prowadził się znakomicie, ponieważ był nisko zawieszony, miał bardzo fajne, twarde zawieszenie, fotele kubełkowe i relatywnie mocny silnik w stosunku do swojej bardzo niskiej masy, około tony. Prowadził się fantastycznie, bo bardzo lubiłem ten samochód. Niestety w wypadku został skasowany.
Kierowca wjechał we mnie od tyłu i była szkoda całkowita, także poszedł na złom. Po tym niestety bałem się już małych samochodów i kupiłem większy samochód, Lexusa IS 300. Co uważam, że z perspektywy czasu było błędem, trzeba było kupić jakiś tańszy samochód z trochę mniejszym silnikiem. I byłbym wtedy szczęśliwszy, gdyż żeby kupić tego Lexusa częściowo posiłkowałem się kartą kredytową. No i długi czas musiałem tą kartę kredytową spłacać, co nie poprawiało mojego samopoczucia. W międzyczasie byłem jeszcze właścicielem motocykla Suzuki GSX-R 125, który był fantastyczny, ponieważ palił 2 litry na 100 km. Był zupełnie wystarczająco szybki, żeby poruszać się nim po mieście, a nawet po drogach ekspresowych. Jego prędkość maksymalna to była 140 na godzinę, ale taka przelotowa to powiedzmy pomiędzy 100 a 110. Można było nim komfortowo jechać. I zupełnie nic z nim się nie psuło, miał ABS z przodu i z tyłu, więc był całkiem bezpieczny. ABS w motocyklach to jest fantastyczny wynalazek, mogę wam powiedzieć. Już wiele razy uratował mnie przed upadkiem, który jest dość bolesny, szczególnie gdy jedziemy szybciej. I sprzedałem go ze względu na problemy ze zdrowiem. Miałem problemy z układem pokarmowym i ze względu na bóle brzucha po 15 minutach jazdy nie byłem w stanie dalej jechać, bo brzuch bolał mnie tak mocno. Sprzedałem go, no te problemy później przeszły, no więc był to trochę błąd, bo lepiej byłoby go trzymać. Dużo więcej bym oszczędził na tym, gdybym jeździł nim czasami zamiast samochodu, ze względu na to właśnie bardzo niskie spalanie. Natomiast nawet ten Lexus IS, który posiadam, on kosztował około 28 tysięcy złotych kilka lat temu i ma w tym momencie 21 lat, także na pewno nie jest to drogi samochód. Nie wyobrażam sobie, szczerze mówiąc, kupić żadnego nowego samochodu, ani samochodu w leasingu, bo mając tego Lexusa, gdy idę do salonu i porównuję samochody, które są nowe w salonach do mojego auta, to żeby mieć samochód o podobnym silniku sześciocylindrowym, który ma podobną wysoką kulturę pracy, który ma też tam grzane fotele, fotochromatyczne lusterka, elektryczne fotele, no różne rzeczy, które ten samochód ma, no to musiałbym zapłacić za nowy samochód z tymi funkcjonalnościami około 200 tysięcy złotych. No więc nie jest to kwota, którą uśmiecha mi się wydawać, ani którą nawet nie wyobrażam sobie, szczerze mówiąc, żebym mógł taką kwotę przeznaczyć na samochód. Może gdybym miał 1 000 000 złotych, to kupiłbym sobie tego typu samochód, ale na razie do miliona mi jeszcze daleko. Natomiast tak to wygląda, jeśli chodzi o mnie. Tam myślę, że widzieliście zdjęcia, jak te samochody wyglądają. Nie są to samochody w żaden sposób luksusowe. Owszem, Lexus jest w miarę komfortowy, ale tak jak wam mówię, z perspektywy czasu wybrałbym coś tańszego, myślę, że o połowę. Coś bardziej w okolicach 15 tysięcy.
Natomiast inna myśl, która kieruje mną kupując samochody, to staram się kupować samochody, które już całą deprecjację mają za sobą. Czyli więcej na wartości już nie stracą. Jeżeli kupię taki samochód za 20 tysięcy i będę go utrzymywać w dobrym stanie, to za te kilka lat sprzedam go wciąż za 20 tysięcy. Taka jest logika zakupu moich samochodów. Dlatego kupuję samochody relatywnie stare, ale dzięki temu łatwo do nich zamontować na przykład LPG, co przekłada się na kolejne oszczędności. Moim zdaniem LPG to jeden z najlepszych wynalazków motoryzacji i jestem bardzo wdzięczny włoskim inżynierom za to, że wymyślili taki wspaniały patent. Także kończąc tę przydługą dygresję, to tyle na dziś. Jeśli się podobało, to zapraszam do subskrypcji. Z tej strony BandanaTrader. Cześć!